Dawaj, śpiewamy hymn Polski.
Dobra. Nie, dobra, ja śpiewam. Możesz robić klipa, jak chcesz.
Ja zrobiłem.
Na YouTube'a też wstaw, ale nie publicznie.
Dawaj, dawaj. Dawaj.
Jak długo na Wawelu Zygmunta bije dzwon, jak długo nasza Wisła do Gdańska płynie wciąż. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski ród, zwycięży nasza Wisła, bo to krakowski klub. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski ród, zwycięży nasza Wisła, bo to krakowski klub. Wierny swojej drużynie, znów przyjdę na jej mecz i smutek serca zginie, i troski odejdą precz. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski ród, zwycięży nasza Wisła, bo to krakowski klub. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski ród, zwycięży nasza Wisła, bo to krakowski klub. Zwycięży gwiazda biała, nasza wiślacka brać. Zasługa tu niemała tych, co umieją grać. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski ród, zwycięży nasza Wisła, bo to krakowski klub. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski ród, zwycięży nasza Wisła, bo to krakowski klub. <clears throat> Nawet jeśli przegrywasz, to musi krótko trwać, o mistrza ten zdobywa, który potrafi grać.
Fenomenalnie.
Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski ród, zwycięży nasza Wisła, bo to krakowski klub. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski ród, zwycięży nasza Wisła, bo to krakowski klub.
Kakowski?
Mocane, mocane.
<laughs> Mocan.